Siemanko kochani, jak dobrze wiecie, na diecie keto pewnych rzeczy, pewnych produktów i dań się nie spożywa z racji ilości węglowodanów w nich. Ale jeżeli przez 20, 30, nie wiem, przez kupę lat jedliście na co dzień makarony, pieczywo, słodycze i tak dalej, przeszliście teraz na dietę keto, na pewno będziecie poszukiwać zamienników, odpowiedników tych produktów, potraw, które jedliście kiedyś. No i w dzisiejszym vlogu opowiem Wam na moim przykładzie, jakie ja zamienniki na co dzień stosuję. Na pierwszym miejscu ziemniaki. No każdy zna, każdy je, każdy lubi. Na diecie keto nie za bardzo są wskazane i ja na przykład na co dzień ziemniaki zastępuję kalafiorem lub selerem. Jak je robię? Kalafior ugotowany, zblendowany, wychodzi Wam z tego zajebiste, niskokaloryczne puree, naprawdę bardzo fajne w smaku. Natomiast jeżeli chodzi o seler, z selera wychodzą super frytki. Wystarczy selera obrać, pokroić w paski, przyprawić ulubioną przyprawą, dodać oliwy i piec w piekarniku. Naprawdę świetna opcja, świetny zastępnik ziemniaków. Makaron. Co zamiast zbożowego makaronu? Otóż dwie rzeczy. Ja jem cukinię lub makaron konjac. Na początku cukinia. Jest taka maszynka, nie wiem, z 20 zł może zapłacicie za nią, która fajnie obiera cukinię. Wychodzą z tego takie paski a la spaghetti. Wystarczy to wycisnąć tą wodę, podsmażyć na patelni, na masełku i wychodzi Wam świetne spaghetti. Natomiast jeżeli chodzi o makaron konjac, jest to praktycznie zerokaloryczny, niskokaloryczny makaron, który możecie kupić na przykład w Biedronce, w Auchanie, w Lidlu ostatnio byłem, ale nie widziałem, ale wiem, że jest. Makaron konjac, po prostu przepłukujecie go wodą, żeby pozbyć się takiego smaku, zapachu trochę rybnego. I on już jest gotowy, jest generalnie ugotowany, nic nie trzeba z nim wymyślać, można jeść do woli, bo tak jak mówię, on jest praktycznie bezkaloryczny. Kwestia cukru, no podstawa, no cukru na diecie keto się nie je. Ja na przykład cukier zastępuję erytrytolem, czyli czymś, co właśnie ma 0 kalorii, można dodawać praktycznie do wszystkiego, tylko nie dawajcie, nie spożywajcie go za dużo, no bo trochę Was przeczyści. Ma takie właściwości właśnie przeczyszczające. Kwestia mąki, nie pszenna, nie tortowa, nie jakaś inna jeszcze. Na diecie keto się takich mąk nie spożywa. Natomiast ja osobiście te tradycyjne mąki zastępuję mąką kokosową, migdałową i konopną. Zwłaszcza właśnie konopna jest bardzo fajna. Niedawno nagrałem vloga, na którym Podałem Wam przepis na chleb konopno-kokosowy. Jest świetny, zajebiście wygląda, jest taki <laughs> bardzo zielony i super smakuje. Prócz tego ma naprawdę świetne wartości odżywcze, dużo białka, sporo tłuszczu, jak na diecie keto, najbardziej wskazane. Ale właśnie temat pieczywa, no z tym chyba Wam jest najciężej. Jesteśmy przyzwyczajeni do chlebka, rano na śniadanie kanapki, do obiadu czasami, no to co, weź sobie chleba, bo bez chleba to się nie najesz, na kolację znowu jakieś tosty i inne takie rzeczy, natomiast no na diecie keto tego nie ma, ale jest masa naprawdę przepisów na pieczywo ketogeniczne. Na swoim kanale wrzuciłem kilka przepisów, między innymi chleb majonezowy, który ma prawie już 40 tysięcy wyświetleń, także dziękuję Wam serdecznie za te wyświetlenia, łapki w górę, subskrypcje. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, no to zapraszam. Tam wraz z dzwoneczkiem czerwony przycisk, ale wracając. Chleby te i te inne bułki pieczywa właśnie są bez mąk tych tak zwanych, tych tortowych i tak dalej, tych tradycyjnych. Głównie opierają się one właśnie o mąkę migdałową, kokosową, konopną i jajka. To jest podstawa, naprawdę możecie eksperymentować, bo wachlarz możliwości, jeżeli o pieczywo na diecie keto, no to dużo tego jest dużo. Nawet kiedyś zrobiłem, kochani, pizzę na spodzie, ale mięsnym. Naprawdę, cały spód pizzy był zrobiony z mięsa. Zapraszam Was również, obejrzyjcie. Świetna w smaku, bardzo kaloryczna, idealna właśnie po treningu, aby uzupełnić białko. To tyle, jeżeli chodzi o pieczywo. Mówię, ja też nie robię takiego keto pieczywa na co dzień, że codziennie go piekę. No nie, no po prostu się odzwyczaiłem już od tego pieczywa. To oczywiście zajmie Wam troszeczkę czasu. Ja przypomnę, na diecie keto już jestem ładnie ponad 2 lata, zrzuciłem już równe 30 kg, czuję się fantastycznie. Jeżeli chodzi o mental, o fizykę ciała, ciało, mięśnie, Boże, wszystko, serio, wszystko mi się poprawiło. Zachęcam Was, abyście przeszli na dietę ketogeniczną, ale dobra, powiedziałem już o pizzy. No to co z tymi przekąskami, fast foodami? Otóż, moi drodzy, na przykład na diecie keto możecie sobie zrobić świetne burgery. Naprawdę. No i czymś tego burgera trzeba od spodu zabezpieczyć i od góry czymś przykryć. Najczęściej jest to bułka. Tak jak powiedziałem wcześniej, takie bułki możecie również upiec w domu. Też piekłem, też jest przepis tak z bułkami. Pamiętam tak z siemieniem, zawsze mam problem. Siemieniem lnianym, tak. Ale na przykład równie dobrze w burgerach zamiast bułki możecie użyć sera camembert. Tak, po prostu przekroić go, ten okrągły serek, przekroić go wzdłuż, rozkładacie i macie bułkę.
Bułkę, która ma tak naprawdę około 300 kilokalorii, także też trzeba się tego pilnować. Ale jeżeli chodzi o inne te przekąski, na przykład chipsy, no wiadomo, wieczór, telewizor, mecz, film i tak dalej, warto, fajnie byłoby coś pochrupać i jaka alternatywa jest na diecie keto? Otóż na przykład znajdziecie na moim kanale przepis na najprostsze keto chipsy, jakie istnieją. One są praktycznie z dwóch składników, a można z jednego. Naprawdę. Chodzi konkretnie o smażony lub pieczony ser z salami. Wychodzą Wam świetne, chrupkie, takie ketogeniczne chipsy. Prócz tego możecie użyć jarmużu. Świetne są właśnie chipsy z jarmużu. Dosłownie wystarczy 3-5 minut w temperaturze 150 stopni w piekarniku. Posypujecie to wcześniej swoją ulubioną przyprawą. Dodajecie oliwy i wychodzą Wam świetne, bardzo niskokaloryczne chipsy. Prócz chipsów serowych i chipsów z jarmużu oczywiście można zrobić totalnie mięsne chipsy. No w jaki sposób? Najprostszy, jaki naprawdę istnieje. No każdy zna chipsy chrupki bekonowe. No to po co to spożywać, jak można po prostu sobie usmażyć cieniutkie plasterki boczku wędzonego i macie po prostu fajną alternatywę do pochrupania. To smakuje podobnie, wręcz tak samo, a nawet i lepiej. No lepiej, no na pewno, no przyznajcie, no na pewno bekon jest lepszy od chipsów bekonowych, bynajmniej jak dla mnie. Jak jest u Was? Napiszcie. Na sam koniec kwestia słodyczy. No chyba każdy lubi słodycze, każdy lubi, bo to jest naprawdę najbardziej uzależniająca chyba rzecz na świecie. Chodzi mi konkretnie o cukier, tak. Cukier to moim zdaniem to jest w ogóle narkotyk, od którego uzależniona jest największa ilość ludzi na całym świecie. Nie inne używki, tylko cukier. No i właśnie, jak tak przez lata jedliśmy sobie te tradycyjne słodycze, no to jakich alternatyw, jakich zastępstw można znaleźć na diecie keto? Otóż, kochani, słuchajcie, w moim przypadku, powtarzam, ja Wam dzisiaj podaję właśnie moje odpowiedniki, moje zamienniki takich produktów, dań. Ja natomiast używam głównych składników, jeżeli chodzi o keto słodycze. To są serek mascarpone, który ma 40% tłuszczu. Zrobiłem z tego, pamiętam, lody, zrobiłem z tego keto bomby, to Wam polecam. Jedna taka bomba i koniec, jesteście najedzeni, a są bardzo słodkie. Ale wracając właśnie, serek mascarpone, śmietana, najlepiej śmietana 30%, ubita, no każdy chyba też lubi bitą śmietanę, tylko nie kupujcie właśnie tego gówna w sprayu, w tym aerozolu, No to jest dobre, nie wiem, no, do wypchania okien, jak Wam za bardzo wieje. Może do tego się nada. Do jedzenia ni cholery, nie polecam Wam. Po prostu kupcie sobie normalnie śmietanę i ubijcie, no i tyle. Dodajcie erytrytolu, posypcie na przykład, dodajcie kakao i macie świetną bitą śmietanę kakaową, a z trzech składników w 100% naturalną. Dalej, taką rzeczą, którą bardzo często używam do keto deserów, jest masło orzechowe. Masło orzechowe, czyli zmielone orzechy arachidowe, orzechy ziemne. Niektórzy mówią, twierdzą, w sumie po części jest to prawda, że orzechy ziemne nie są orzechami, ale to kiedy indziej na ten temat. Wracając, masło orzechowe, zwracajcie również uwagę na skład. Naprawdę producenci sprzedają coś w słoiku o nazwie masło orzechowe, co masłem orzechowym nie jest, bo jest tam naładowana masa niepotrzebnych rzeczy, takich jak właśnie cukier, olej palmowy, czego nie lubimy, nie lubimy, jak się wycina dżunglę i pozbawia się życia zwierząt tylko po to, żeby właśnie dodać kawałek jakiegoś niepotrzebnego gówna do masła orzechowego, tak? No nie, tak się nie robi, ja jestem przeciwny temu jak najbardziej. Ale wracając właśnie, masło orzechowe, czytajcie skład. W składzie powinny być tylko orzechy zmielone. Koniec. I to jest już świetne masło. Kupujcie, jedzcie. Nie, że bez ograniczeń, bo to ma sporo kalorii, ale śmiało możecie wypróbować, właśnie dodać do waszych keto deserów. I dalej, następnym składnikiem, który u mnie często gości, jest czekolada. Ale czekolada, powtarzam, coś, co ma według mnie, nie wiem, 70% kakao w tabliczce, to już nie jest czekolada. Nie, to już jest bardziej wyrób czekolado podobno mleczno, nijaki cukrowo-słodki. Skomplikowanie to zabrzmiało, ale tak w składzie chyba też tam będzie. Tam będzie taka długa lista składników. Czekolada jak najwyżej procentowa. Nawet możecie kupić czekoladę 100%, serio, w Auchanie na przykład jest taka. Ja natomiast bardzo często jem czekoladę Wawel 90%, 85%. Generalnie nie schodzę niżej, jeżeli chodzi o zawartość kakao w tabliczce, niżej niż 80%. Powyżej 80% taka czekolada, świetna sprawa. No wracając właśnie też czekolada, no to kakao, tak. Czarne, ciemne kakao, nie jakiś Nesquik, tylko prawdziwe kakao. Możecie dodać nawet do kawy. Nawet do kawy świetnie pasuje właśnie łyżka kakao, do tego ubić śmietanę na wierzch, no i macie już tak naprawdę w połowie kawy, w połowie deser, co Świetnie smakuje, wygląda, jest bardzo kaloryczne. No i dobra, pogadałem sobie na temat jedzonka, a teraz trzeba się ruszać. Gumy oporowe, poręcze, pompki, drążki, trzeba się ruszać, kochani. Bądźcie również tak jak ja ketoaktywni. Zaobserwujcie mnie na Instagramie, kliknijcie subskrypcję i zostawcie komentarz. Tak jak mówiłem właśnie, zostawcie komentarz, napiszcie, jakie zamienniki tradycyjnych produktów używacie na diecie ketogenicznej. Ja idę się ruszać, dziękuję i do następnego. Trzymajcie się, hej!